Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Dzień dobry. Ale wam robię numer. Miałem nie live streamować tutaj o poranku, a jednak live streamuję. No tak to w życiu jest, że ludzie jedno mówią, a później drugie robią. Nie przejmujcie się. <clears throat> Tak naprawdę to postanowiłem wrócić do tego live streamowania o poranku na tym kanale, bo mi to robi dobrze, <laughs> bo wtedy mam tą motywację, żeby wstać z łóżka przed godziną 5. To jest 5:11, więc się wyrobiłem i tak nieźle. No więc mam motywację, a ja potrzebuję tej motywacji. A druga sprawa jest taka, że tak sobie przeglądałem ostatnio, zmieniłem skórkę na stronie internetowej rajkow.pl i zdałem sobie sprawę z tego, że tam jest już ponad chyba 700 różnych wpisów, artykułów, vlogów i tak dalej. A tak naprawdę podejrzewam, że większość z was wchodzących na tą stronę to tam widzi w ogóle, nie wiem, jakieś 2% tego, no bo nikt się przecież nie bawi w to, żeby scrollować, robić load more posts i dalej, żeby scrollować tego. Więc pomyślałem sobie, że będziemy się spotykali codziennie rano o 5. I wam będę przypominał różne tematy, a dzisiaj przypomnimy sobie temat związany ze zmęczeniem decyzyjnym. A zmęczenie decyzyjne to jest w sumie coś takiego, co może dotykać w tej chwili na przykład naszych parlamentarzystów, bo oni ciągle siedzą po nocach i próbują pisać jakieś ustawy. No a w ogóle zmęczenie decyzyjne to jest coś takiego, co zanim ten świat specjalnie jak gdyby i odgórnie zwolnił ostatnio, co jest moim zdaniem jednym z bardzo dużych plusów całej sytuacji z koronawirusem, no to zmęczenie decyzyjne to było coś takiego, co dotykało każdego, nawet dzieci i tak sobie do końca w świecie zachodnim z tego nikt nie zdawał sprawy, że to w sumie jest źle. No to może sobie teraz zdamy sprawę jako ludzie, jako ludzkość i może coś z tym zrobimy. No więc tak. To chciałbym z wami dzisiaj porozmawiać o decyzjach, które musimy podejmować każdego dnia i przekonać was do tego, że im mniej tych decyzji będzie, tym szczęśliwsi będziemy, a ich jakość będzie lepsza. A dlaczego jakość tych decyzji będzie lepsza? Dlatego, że istnieje coś takiego jak zmęczenie decyzyjne. To polega na tym, że każdy z nas ma jakąś skończoną ilość energii potrzebnej na dokonanie wyboru każdego dnia. To jest skończona ilość, to znaczy, że ona się kiedyś skończy. Krążą takie pogłoski, że na przykład Barack Obama ma tylko i wyłącznie granatowe i szare garnitury w szafie i ja go rozumiem, albo że niektórzy partnerzy zarządzający dużymi kancelariami prawnymi mają tylko i wyłącznie czerwone granatowe krawaty w szafie i mają tylko białe koszule. A Mark Zuckerberg nosi szare t-shirty tylko, nie? A Steve Jobs chodził w czarnym golfie i miał jeden model jeansów.
To właśnie jest to. Ja to tak naprawdę bardzo dobrze rozumiem, bo ja u siebie w swojej garderobie też staram się mieć w sumie skończony set rzeczy takich wyjściowych, powiedzmy, żeby się za bardzo nie zastanawiać. Aczkolwiek grzeszę tutaj niemiłosiernie ilością t-shirtów, bo t-shirty to jest coś takiego, co mam w ilościach niesamowicie za dużych. Więc jakby co, to nie kupuj mi t-shirta, bo mam ich za dużo. Najtrudniejsze rzeczy powinno się robić rano. Z pomocą przychodzą dwie techniki, które ja osobiście stosuję i które bardzo pomagają. Po pierwsze, chodzi o to, żeby zaplanować sobie na rano te rzeczy i te decyzje, które są dla nas najważniejsze. Poprzedniego dnia wieczorem trzeba przed pójściem spać zajrzeć sobie na listę rzeczy do zrobienia i na samym szczycie listy ustawić tych kilka rzeczy. Dla mnie to są 3-4 maksymalnie, które danego dnia chcecie zrobić i od których zaczniecie następny dzień. No to od tamtego czasu mi się już trochę zmieniło, w sensie takim, że ustawiam sobie jedną najważniejszą rzecz do zrobienia danego dnia i zazwyczaj robię to danego dnia rano właśnie, tuż po 5 rano, a nie poprzedniego dnia wieczorem, a to dlatego, że czasami no ja choruję na taką chorobę, że mi się wydaje wieczorem, że nie wiadomo co będę w stanie zrobić rano i nie wiadomo co mi się będzie chciało rano zrobić, a później rano mi się okazuje, że jednak priorytety mam trochę inne. No i tak z mojego doświadczenia wynika, że jednak priorytety, znaczy te priorytety, które mam rano i co mi się jak gdyby rano wydaje, to jest większa prawda niż to, co mi się wydaje wieczorem. O. No dobra, idźmy dalej. <clears throat> No więc trzeba sobie zaplanować takie właśnie rzeczy. No i to, żeby sobie zaplanować właśnie na sam początek najtrudniejszą rzecz, której nie chcemy robić i której nam się nie chce robić. To jest dobra strategia, to jest to takie eat the frog, nie? Na zasadzie połknij żabę, a później dalej to już jakoś z górki będzie. Dla mnie to są zazwyczaj rzeczy, które są najtrudniejsze, które najmniej mam ochotę robić i które wymagają ode mnie podejmowania jakichś decyzji. W dzisiejszych czasach podejmowanie decyzji nie jest łatwe, bo zazwyczaj podejmuje się je bez pełnej informacji, trochę na czuja i w bardzo zmieniających się okolicznościach. No i to do tej ostatniej koronawirusowej sytuacji to ma bardzo duże zastosowanie, nie? Ci parlamentarzyści, co siedzą po nocach, czy ci przedsiębiorcy, którzy czytają różne dziwne artykuły, im się wydaje, że świat się zaraz skończy, bo czytają te artykuły, nie głównie, dlatego im się tak wydaje. No to oni mają niepełne informacje i oni w chaosie muszą podejmować decyzje. No i dobrze, no bo zasadniczo no, życie to chaos, nie?
Druga ważna technika jest taka, żeby w innych rejonach życia niż sprawy zawodowe, ponieważ nasz zasób energii na decyzję jest skończony i nie wie, czy my podejmujemy decyzję związaną z naszą pracą, czy z naszą działalnością biznesową, czy może jaki kolor skarpetek założyć, ograniczyć podejmowanie decyzji do tych mało istotnych, które podejmuje się codziennie i które mają mało związku z naszym ogólnym rozwojem. No to trochę też idziemy w stronę tego właśnie, że jak się wyposażymy swoją szafę w mniejszą ilość tych nie decyzji, tylko właśnie ubrań, no to nie będziemy musieli decydować o kolorze skarpetek, o kolorze garnituru, o doborze krawata do koszuli i do spodni i tak dalej. Przykładowo od jakiegoś czasu ja dążę do tego, żeby w szafie mieć tylko i wyłącznie białe koszule. Jeżeli chodzi o krawaty, to mam tylko i wyłącznie dwa typy, albo czerwony gładki, albo niebieski w jakiś wzorek. Tak. Najczęściej są to kropeczki lub paski. Dlaczego? Bo mając taki zestaw nigdy nie muszę się zastanawiać, co założyć. Ściągam pierwszą lepszą koszulę z wieszaka i pierwszy lepszy krawat z szafy i wiem, że to pasuje. No od tamtego czasu jeszcze poszedłem dalej i w ogóle przestałem nosić krawaty, chyba że idę na jakieś bardzo ważne negocjacje albo spotkanie, albo coś. A tak w ogóle to mam po prostu koszule białe albo w granatową taką krateczkę. O, jeszcze ostatnio kupiłem sobie koszulę różową specjalnie dla mojej córki, bo ona chciała, żebym miał różową koszulę. O. Druga sprawa, nad którą nie muszę się codziennie zastanawiać, to jest śniadanie. Mniej więcej już od 2 miesięcy na śniadanie piję po prostu duży kubek kawy z masłem i olejem kokosowym. Albo w ogóle nie jem żadnego śniadania. Tu jest kawa, ale bez oleju i bez masła. Po prostu kawa. O. Robię to codziennie, w związku z tym nie muszę się zastanawiać, czy dzisiaj jajecznica, czy może jajko sadzone. Kolejna decyzja mniej i to naprawdę pomaga. Lepiej jest zostawić tę energię na podejmowanie decyzji. Znaczy, lepiej jest zostawić tę energię na podejmowanie decyzji, na takie decyzje, które tylko my możemy podjąć, w których nikt nas nie zastąpi. Zastanawianie się, jakie portki albo jaką koszulę założyć, to jest jednak marnowanie potencjału. No to jest marnowanie potencjału, a ja jeszcze dodam do tego to wszystko, co świat zachodni nam wrzucił na łeb, czyli to, że przychodzisz do sklepu i chcesz kupić jogurt, to masz do wyboru, nie wiem, 150 tysięcy, <laughs> znaczy może nie tysięcy, ale 150 różnych typów jogurtów i już w tym momencie po prostu masz ochotę sobie darować cokolwiek, a nie kupić ten jogurt. I tak samo jest z kolorami lakieru samochodu, który chcesz sobie kupić, i tak samo jest z całą masą innych rzeczy. Więc nie dajcie się nabrać na zmęczenie decyzyjne, bo tak naprawdę, znaczy najlepszym antidotum, albo może dwoma antidotami na zmęczenie decyzyjne to jest minimalizm i esencjalizm, tak? No, czyli esencjalizm to jest zastanawianie się nad tym za każdym razem, przy każdej decyzji, którą każdego dnia podejmujemy, czy to nas prowadzi do naszego celu i czy to, co robimy, jest dla nas ważne.
I to trzeba robić strasznie, strasznie agresywnie w stosunku do samego siebie, tak? Bo my często sami siebie pakujemy w jakieś problemy, bo nam się coś tam nie chce zrobić, albo wydaje nam się, że coś tam jakimś psim swędem się prześliźnie i będzie spoko w życiu, ale to nigdy nie jest tak spoko. No a druga sprawa to jest minimalizm, no, czyli jeżeli mamy możliwość pójścia do sklepu, w którym są 3 jogurty i jeden z nich nam smakuje, no to pójść do tego sklepu, a nie do tego, w którym jest 150 jogurtów, bo już sama konfrontacja z taką ścianą jogurtów to naprawdę nas pozbawi energii na podejmowanie różnych ważniejszych w życiu decyzji. I z tym was zostawiam. Na razie.